Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy mężczyźni wydają się naturalnie przyciągać kobiety, podczas gdy ty tak bardzo się starasz, a mimo to nie potrafisz stworzyć tej głębokiej więzi, której pragniesz? Zwróć uwagę na to, co powiem w najbliższych sekundach, ponieważ ujawnię ci sekret, który niewielu mężczyzn naprawdę rozumie na temat psychologii kobiecej. Wyobraź sobie, że jesteś latarnią morską o dużej mocy na środku ciemnego oceanu. Twoje światło nie goni statków. Ono po prostu świeci z taką intensywnością, że właściwe statki naturalnie płyną w jego kierunku. Dokładnie to dzieje się, gdy stajesz się mężczyzną o wysokiej wartości. Przestajesz gonić i zaczynasz przyciągać. Ale oto problem, o którym nikt ci nie mówi. Większość mężczyzn próbuje zapalić świecę na wietrze, podczas gdy powinni budować latarnię morską. Próbujesz imponować drogimi prezentami lub udajesz kogoś, kim nie jesteś. I jaki jest rezultat? Frustracja, odrzucenie, to okropne uczucie, że nie jesteś wystarczający. Wiesz, co jest najgorsze? Widzisz, jak czas mija, lata uciekają, a to autentyczne połączenie, którego tak pragniesz, wydaje się coraz bardziej odległe. Zaczynasz się zastanawiać, czy problem leży w tobie, czy może po prostu nie urodziłeś się z tym, co jest potrzebne. Gwarantuję ci, że to myślenie jest całkowicie błędne. Po latach studiowania psychologii atrakcyjności i pracy z setkami mężczyzn odkryłem coś, czego prawie nikt nie zauważa. Prawdziwy klucz nie leży w sztuczkach ani technikach. Leży w tym, by stać się typem mężczyzny, który naturalnie wzbudza głęboką pasję. To niezwykle rzadka wiedza, ponieważ większość woli wierzyć w magiczne formuły zamiast wykonać niezbędną pracę wewnętrzną. Pokażę Ci teraz cztery fundamentalne filary, które zmieniają zwykłego mężczyznę w nieodpartego mężczyznę o wysokiej wartości. Zwróć uwagę, ponieważ każdy z tych elementów działa jak trybiki szwajcarskiego zegarka. Usuń jeden, a cały mechanizm przestanie działać. Numer 1. Niezachwiana autentyczność. Musisz teraz coś zrozumieć. Kobiety mają wewnętrzny radar do wykrywania fałszu. To prawie biologiczne. Czują, kiedy próbujesz być kimś, kim nie jesteś. I wiesz, co się dzieje? Natychmiast tracisz całą swoją moc przyciągania. Niezachwiana autentyczność oznacza bycie sobą bez strachu przed konsekwencjami. Pomyśl o tym przez sekundę. Kiedy próbujesz zaimponować, udając, że lubisz rzeczy, których nie lubisz, lub zgadzając się na wszystko, co ona mówi, zasadniczo komunikujesz, że twoje prawdziwe ja nie jest wystarczająco dobre. To odpychające dla każdej wartościowej kobiety. Kiedy masz odwagę wyrażać swoje prawdziwe opinie, swoje autentyczne upodobania, swoje prawdziwe pasje, dzieje się coś magicznego. Stajesz się magnetyczny. Dlaczego? Ponieważ autentyczność Jest rzadka, jest cenna. Większość mężczyzn jest tak zdesperowana, by zdobyć aprobatę, że sprzedaje swoją duszę za uśmiech. Kiedy odmawiasz tego, natychmiast wyróżniasz się z tłumu. Pamiętaj o tym. Autentyczność to moc. Czy to ma dla ciebie sens? Numer 2. Cel i pasja. Oto prawda, którą niewielu stosuje. Kobieta nigdy nie zakocha się głęboko w mężczyźnie, który nie ma kierunku w życiu. Nigdy. To niemożliwe. Możesz być najprzystojniejszym facetem na świecie, ale jeśli twoje życie kręci się tylko wokół zdobywania kobiet, przegrałeś grę, zanim jeszcze ją zacząłeś. Mieć cel oznacza mieć coś większego, co napędza twoje życie. Coś, co sprawia, że rano zrywasz się z łóżka. Może to być twoja kariera, projekt, sprawa, marzenie. Ważne jest, aby było to autentyczne i pozytywnie pochłaniało twoją energię. Kiedy kobieta widzi, że masz misję w życiu, że coś budujesz, że masz jasne cele, jej mózg rejestruje cię jako mężczyznę o wysokiej wartości. Wiesz dlaczego? Ponieważ biologicznie jest zaprogramowana, by szukać bezpieczeństwa i stabilności. Mężczyzna z celem sygnalizuje, że może zapewnić nie tylko zasoby materialne, ale także emocjonalne przywództwo. Ma kierunek, wie, dokąd zmierza. I to jest nieodparte. Badania pokazują, że kobiety odczuwają zwielokrotnioną atrakcyjność wobec mężczyzn, którzy wykazują autentyczną pasję do czegoś w życiu. Czujesz różnicę? Numer 3. Wyższa inteligencja emocjonalna. Stary, ogarnij się. Jeśli nadal myślisz, że bycie twardzielem i ukrywanie emocji jest atrakcyjne, żyjesz w zeszłym wieku. Inteligencja emocjonalna to zdolność do rozumienia i zarządzania własnymi emocjami, a także rozpoznawania i odpowiedniego reagowania na jej emocje. To supermoc, którą prawie nikt nie rozwija. Wyobraź sobie tę scenę. Miała ciężki dzień w pracy. Przychodzi zestresowana, zirytowana. Zwykły mężczyzna albo próbuje natychmiast rozwiązać jej problem, albo po prostu ignoruje. Mężczyzna o wysokiej wartości z inteligencją emocjonalną? On dostrzega jej stan emocjonalny, uznaje jej uczucia, oferuje swoją obecność, nie próbując wszystkiego naprawiać. Wie, kiedy mówić, a kiedy po prostu przytulić. To tworzy głębokie połączenie, które wykracza poza fizyczność. Czuje, że może być z tobą wrażliwa, że rozumiesz ją na poziomie, którego inni mężczyźni nie są w stanie osiągnąć. I pozwól, że zdradzę ci sekret. Kiedy kobieta czuje się z tobą emocjonalnie bezpieczna, bariery opadają, pasja rozkwita, połączenie się pogłębia. Zwróć na to uwagę. Inteligencja emocjonalna to uwodzenie. Zaczyna to mieć sens? Numer 4. Świadome przywództwo. Nie myl przywództwa z autorytaryzmem. Nie mówię o rozkazywaniu czy kontrolowaniu.
Świadome przywództwo to prowadzenie związku i własnego życia z pewnością siebie i jasnością. To podejmowanie decyzji bez wahania. To posiadanie odwagi, by wyznaczyć kierunek, gdy jest to konieczne. Kobiety są naturalnie pociągane przez mężczyzn, którzy przewodzą, ponieważ to również jest związane z bezpieczeństwem. Kiedy nie potrafisz nawet zdecydować, gdzie zjeść kolację, jak ona ma ci zaufać, że możesz poprowadzić rodzinę? Świadome przywództwo oznacza posiadanie własnego zdania, oznacza proponowanie planów, oznacza branie odpowiedzialności, gdy coś idzie nie tak. Ale oto sekret, który wszystko zmienia. Świadome przywództwo oznacza również wiedzę, kiedy podążać za nią. Oznacza rozpoznawanie jej mocnych stron i pozwalanie jej błyszczeć w tych obszarach. To taniec, a nie dyktatura. Kiedy opanujesz tę równowagę, stajesz się typem mężczyzny, z którym ona marzy o zbudowaniu życia. Zawsze pamiętaj, przywództwo to atrakcyjność. Widzisz, jak to działa? Teraz pozwól, że przedstawię ci prostą, ale potężną koncepcję. Trójkąt nieodpartej wartości. U podstawy masz samokontrolę. To twoja kontrola emocjonalna, twoja dyscyplina, twoja solidna samoocena. Bez tego wszystko się rozpada. W środku masz cel. To paliwo, które cię napędza, twoja pasja i kierunek w życiu. Na szczycie masz autentyczne połączenie. Twoja zdolność do autentycznego nawiązywania relacji i tworzenia głębokich więzi. Te trzy elementy współpracują ze sobą. Usuń jeden, a trójkąt się zawali. Wzmocnij wszystkie, a staniesz się niepowstrzymany. To takie proste. Ale proste nie znaczy łatwe. Wymaga pracy, wymaga zaangażowania. Wymaga, abyś przestał szukać skrótów i zaczął budować swoją prawdziwą wartość. Wiem, o czym teraz myślisz, ale co z wyglądem? Co z pieniędzmi? Co ze sportowym samochodem? Pozwól, że będę z tobą szczery. Tak, te rzeczy mogą przyciągnąć początkową uwagę. Mogą sprawić, że ona spojrzy w twoim kierunku. Ale zwróć uwagę na to, co teraz powiem, bo to kluczowe. Początkowa atrakcyjność to nie pasja, to nie miłość, to nie głębokie połączenie. Ile razy widziałeś, jak bogaty i przystojny facet był wymieniany na kogoś zwykłego, ale z głębią? Dzieje się to cały czas. Wiesz dlaczego? Ponieważ to, co sprawia, że kobieta naprawdę się zakochuje, co sprawia, że myśli o tobie przed snem, co sprawia, że jej serce przyspiesza, gdy wchodzisz do pomieszczenia, to nie twoje konto bankowe. To twoja obecność, to twoja energia, to bezpieczeństwo, które przekazujesz. To sposób, w jaki sprawiasz, że ona się czuje, gdy jest z tobą. To świadomość, że jesteś kompletnym mężczyzną, który nie potrzebuje jej, aby być szczęśliwym, ale wybiera mieć ją u swego boku. To jest prawdziwa moc. To jest magnetyczna atrakcyjność. Wyobraź sobie tę scenę ze mną. Jesteś w ruchliwej kawiarni. Aromat świeżej kawy wypełnia powietrze. Rozmawiasz z nią.
Ale to nie jest byle jaka rozmowa. Jesteś całkowicie sobą. Dzielisz się swoimi pasjami, swoimi marzeniami, swoimi opiniami bez filtrów. I wiesz, co się dzieje? Nie może oderwać wzroku. Nie dlatego, że mówisz to, co ona chce usłyszeć, ale dlatego, że promieniujesz autentycznością, celem, inteligencją emocjonalną, przywództwem. Jest oczarowana nie tym, co mówisz, ale tym, kim jesteś. I w tym momencie coś zmienia się w jej spojrzeniu. To subtelne, ale to zauważasz. To moment, w którym atrakcyjność przekształca się w coś głębszego. No dalej. Przestań tracić czas na powierzchowne strategie. Zegar twojego życia uczuciowego tyka. Każdy dzień, który spędzasz, próbując zaimponować tanimi sztuczkami, to o jeden dzień mniej bycia mężczyzną, który naturalnie przyciąga kobietę, której naprawdę pragniesz. Pamiętaj o latarni morskiej. Nie gonisz statków. Świecisz tak intensywnie, że same do ciebie przypływają. Podróż, by stać się mężczyzną o wysokiej wartości, nie polega na zmienianiu tego, kim jesteś. Polega na ujawnieniu najlepszej wersji tego, kim już jesteś. Polega na szlifowaniu surowego diamentu, który istnieje w tobie. Polega na odwadze bycia autentycznym w świecie masek. Polega na budowaniu tak interesującego życia, że każda kobieta czułaby się szczęśliwa, mogąc być jego częścią. Zwróć na to uwagę. Większość mężczyzn będzie nadal się narzucać, będzie nadal błagać o uwagę, będzie nadal zadowalać się okruchami uczuć, ale ty teraz masz wiedzę, rozumiesz psychologię, znasz drogę. Jedyne pytanie, które pozostaje, to, czy będziesz miał odwagę nią podążać? Jeśli jesteś gotowy na tę transformację, zrób to teraz, zanim zapomnisz. Polub ten film, zasubskrybuj kanał, ponieważ w kolejnych filmach pogłębię każdy z tych filarów. Pokażę Ci praktyczne ćwiczenia. Podzielę się prawdziwymi historiami transformacji. Poprowadzę Cię krok po kroku w tej podróży. Zawsze pamiętaj, nie jesteś świecą, która próbuje utrzymać się na wietrze. Jesteś latarnią morską. Twoje światło jest stałe, potężne, atrakcyjne, a właściwe statki zawsze znajdą do ciebie drogę. Teraz nadszedł czas, aby zapalić to światło. Świat czeka, aby zobaczyć twój prawdziwy blask.